Angielska Premier League na przełomie dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku była zdominowana przez dwie drużyny, Manchester United i Arsenal. Dziś taki stan rzeczy możemy skomentować uśmiechem, biorąc pod uwagę obecną sytuację obu klubów mozolnie próbujących wrócić do czołówki. Ale wówczas pojedynki Czerwonych Diabłów z kanonierami ekscytowały kibiców na całym świecie. Rywalizacja obu klubów okazała się najdłuższym duopolem w historii ligi. Wystarczy wspomnieć, że od momentu przełomowego dla Premier League, czyli wspomnianego w jednym z ostatnich odcinków objęcia Arsenalu przez Arsena Wengera w dziewięćdziesiątym szóstym roku, przez osiem kolejnych sezonów Mistrzostwo Anglii przechodziło z rąk do rąk między oboma klubami. Ten trwający aż do dwa tysiące trzeciego roku pojedynek na mistrzostwa zakończył się wynikiem cztery do trzech dla podopiecznych Sir Alexa Fergusona. I chociaż w kolejnych latach głównym przeciwnikiem United w walce o prymat w Anglii stała się napompowana pieniędzmi Romana Abramowicza Chelsea, mecze przeciwko kanonierom zawsze wzbudzały ogromne emocje. Ten odcinek nie będzie jednak opowiadał wyłącznie o przebiegu rywalizacji między dwoma klubami prowadzonymi przez dwóch wielkich trenerów. Ostatecznie i tak wszystko rozgrywało się na boisku, a tam symbolem zaciętej walki Czerwonych Diabłów z kanonierami były iskrzące starcia kapitanów obu drużyn, Roya Keane'a i Patricka Vieiry. Z tej strony Konrad Szymański, przed Wami Historie z boiska, pierwszy tego typu piłkarski podcast w Polsce. Jeśli słuchasz tego na YouTube, pamiętaj, że historie z boiska są również dostępne na Spotify oraz w aplikacji podcasty na Twoim iPhone'ie. Obaj piłkarze grający w środku pola, przez co w każdym meczu musieli toczyć bezpośrednie pojedynki. Obaj piekielnie silni, porywczy, agresywni, gotowi zostawić na boisku serce, płuca i resztę wnętrzności, byle tylko zakończyć mecz z trzema punktami na koncie. Wyobraźcie sobie czołowe zderzenie dwóch rozpędzonych pociągów towarowych. Tak w największym skrócie można opisać ich starcia. Faulowali się wzajemnie, przepychali, wyzywali i przy okazji darzyli się ogromnym szacunkiem. United i Arsenal, Keane i Vieira, ulubieni wrogowie. Powód tak zaciętej rywalizacji między United a Arsenalem jest prosty. Od momentu reformy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, której skutkiem było utworzenie Premier League, w pięciu pierwszych sezonach United triumfowało czterokrotnie. Podopieczni Fergusona ze spokojem patrzyli w dół tabeli. Byli najlepsi. Arsen przyjechał nagle z Ligi Japońskiej i od razu rzucił wyzwanie Sir Alexowi. Wspomina początek tej rywalizacji Vieira. Ferguson i Keane do tego momentu byli w komfortowej sytuacji. Wygrywali wszystko. Nagle na horyzoncie pojawiają się goście, którzy chcą im to wszystko odebrać. Jasne, że im się to nie spodobało. Kiedy cały czas wygrywasz, nie chcesz, żeby to się zmieniło.
Ale jak mawia klasyk, nie uprzedzajmy faktów. Zacznijmy od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego, kiedy nieznany szerzej francuski szkoleniowiec został ogłoszony nowym trenerem Arsenalu. Decyzja ta została przyjęta w Anglii z lekkim rozbawieniem, zwłaszcza że czterdziestosiedmioletni Francuz trenował wcześniej nie Real, Barcelonę czy inny Milan, ale japońską Nagoję Grampus osiem. Na łamach prasy pojawiało się ironiczne pytanie. Arsene who? Nikt nie spodziewał się wówczas, jak ogromny wpływ na ligę i generalnie angielski futbol będzie miał Wenger. Dzięki innowacjom w zakresie odżywiania i suplementacji oraz rewolucyjnemu podejściu do skostniałej wówczas taktyki cztery cztery dwa, wszyscy krytycy Francuza musieli mu to oddać. Facet wiedział, co robi. Dostrzegał to również Sir Alex Ferguson, który w zeszłym roku po odejściu Wengera z Arsenalu powiedział: To był jeden z najlepszych trenerów w historii Premier League. Jestem dumny, że byłem jego rywalem, kolegą i przyjacielem. Tuż przed zatrudnieniem Wengera do drużyny kanonierów trafił dwudziestoletni Vieira, rozczarowany brakiem gry w Milanie. Pomocnik przyznał, że podczas negocjacji działacze wyznali mu, iż to właśnie trener Nagoi zostanie zatrudniony. To przyspieszyło decyzję Vieiry, który stwierdził, że o aklimatyzację w nowym klubie będzie mu łatwiej, gdy trenerem będzie jego rodak.
Dennis Bergkamp was out with a hamstring tear, while new signing Patrick Vieira started on the bench.
Transfer Francuza okazał się strzałem w dziesiątkę. Patrick już od pierwszego meczu przeciwko Sheffield pokazał wysokie umiejętności i jak podsumował jego debiut dziennikarz Timesa, dał Arsenalowi luz i polot w środku pola. Arsene Wenger całkowicie zaufał młokosowi, który od razu wskoczył do pierwszej jedenastki. Silny, wysoki, ze świetnym przeglądem pola, szybko zyskał szacunek kolegów z drużyny. Starszy o pięć lat Roy Keane, w przeciwieństwie do Vieiry, swoją pozycję w Manchesterze budował spokojnie. O ile Vieira swą siłową, agresywną stronę maskował finezją i techniką, Keane przypominał spuszczonego z łańcucha głodnego Dobermana. Często reprezentował myśl szkoleniową rodem z okręgówki, czyli piłka może przejść, przeciwnik nie. Ale trzeba mu to oddać. W latach dziewięćdziesiątych nie było drużyny, która nie chciałaby mieć w środku pola takiego wojownika jak Irlandczyk. Roy, kto był najlepszym trenerem, z jakim pracowałeś? Brian Clough. Nie Sir Alex? Chciałeś odpowiedzi, więc ją dostałeś. Młodziutkiego Vieirę do poważnej piłki wprowadził Arsene Wenger, miłośnik innowacji taktycznych, profesjonalizmu i po prostu ładnej gry. Keane z kolei pierwsze szlify w Anglii zebrał w Nottingham Forest pod opieką Briana Clougha, jednego z najbardziej niepokornych i kontrowersyjnych szkoleniowców. Po trzech latach spędzonych w mieście Robin Hooda, Irlandczyk był już o krok od przejścia do Blackburn Rovers. Jednak dosłownie na ostatniej prostej transferowi zapobiegł Sir Alex Ferguson, osobiście namawiając pomocnika do zostania Czerwonym Diabłem.
Sezon dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem zakończył się jeszcze zwycięstwem Manchesteru United, ale podopieczni Fergusona wiedzieli, że przybył im potężny rywal, a co za tym idzie, o seryjne zdobywanie mistrzostw będzie coraz trudniej. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych i na początku nowego tysiąclecia Arsenal był naszym najgroźniejszym rywalem. Nie było nikogo na horyzoncie. Liverpool i Newcastle odnosiły sukcesy przez krótkie okresy. Blackburn miał jeden zwycięski sezon. Jeśli jednak spojrzeć na naszą historię sprzed pojawienia się Jose Mourinho w Chelsea, poza Arsenalem nie było stałego zagrożenia dla naszej dominacji. Doświadczenie mówi, żeby przejmować się tylko konkurentami, którzy w tradycji mają sięganie po największe trofea. Kiedy Arsenal i United współzawodniczyły przez tak długi czas, wiedziałem, że siłę kanonierów podtrzymuje historia i silna tożsamość. Wspominał Ferguson. Zanim doszło do pierwszych poważnych starć Keane'a z Vieirą, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku miało miejsce niezwykle ważne wydarzenie w piłkarskim życiu Irlandczyka. Przed rozpoczęciem sezonu niespodziewanie zakończyć karierę postanowił Eric Cantona, kapitan i żywa legenda Manchesteru United, człowiek, z którego zdaniem liczył się absolutnie każdy pracownik klubu.
Yes, I quit football because I lost my passion for the game. I'm sorry, I gave everything, but uh, for ten years I had uh, five wonderful seasons here.
Choć w drużynie nadal grali zawodnicy dużo bardziej doświadczeni niż dwudziestosześcioletni wówczas Roy, Sir Alex doskonale widział, jaki posłuch zyskiwał w drużynie waleczny Irlandczyk. Dodatkowo nie było tajemnicą, że Keane bardzo dużo czasu spędzał z Cantoną. Wydawał się zatem naturalnym następcą króla Erika, jak nazywano Francuza. Ferguson wezwał mnie do swojego gabinetu i powiedział: chcę, żebyś to ty został nowym kapitanem i grał z siódemką na koszulce. Wspominał Keane w swojej autobiografii zatytułowanej Druga połowa. Choć numer siedem to w drużynie United świętość, Roy zdecydował, że po Cantonie przejmie tylko opaskę kapitańską. Powiedziałem dzięki, ale zostanę przy swoim numerze. Od początku grałem z szesnastką, nie uważałem się za siódemkę. Fergie powiedział, weź ją, wiem, że Beckham będzie chciał grać z siódemką, ale ja tego nie chcę. Roy był nieugięty, nie chciał gwiazdorskiego numeru, który trafił ostatecznie na plecy Davida Beckhama. Manchester United miał jednak nowego kapitana. Sezon dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem należał już do Arsenalu, w czym rzecz jasna swój udział miał Patrick Vieira. Ten sezon, zakończony zdobyciem mistrzostwa i Pucharu Anglii, jest według Francuza jego największym osiągnięciem w karierze. Mistrzostwo smakowało wyjątkowo, ponieważ mimo początkowej straty aż jedenastu punktów do United, Arsenal ostatecznie wyprzedził swoich rywali jednym punktem. Biorąc pod uwagę poświęcenie zawodników i wsparcie kibiców, zdałem sobie sprawę, że jestem w wyjątkowym miejscu. Za ofensywę Arsenalu odpowiadali wtedy Dennis Bergkamp, Mark Overmars i Nicolas Anelka, ale środek pola należał do pary Francuzów. Towarzyszem Vieiry był Emmanuel Petit, sprowadzony przez Wengera przed sezonem. Dwa miesiące po zdobyciu podwójnej korony Vieira i Petit ustrzelili prywatnego hat-tricka, dokładając na koniec złoty medal Mistrzostw Świata po zwycięskim finale z Brazylią.
Djorkaeff.
I dwa zero! To jest, proszę Państwa, Zinedine Zidane!
Gdy w doliczonym czasie było już dwa do zera po bramkach Zinedina Zidana, a Francuzi czekali na gwizdek sędziego i początek fety, Petit dobił Canarinho z bramką na trzy do zera. Zgadnijcie, kto mu wtedy asystował. Nie mylicie się, Patrick Vieira.
Patrzy, gdzie partnerzy. Ruszyli lewą i prawą stroną. Pędzi Petit. Jest tam Vieira, do którego jest zagranie. Ten do Petit. Petit na polu karnym! trzy zero! Francja!
W tym czasie Roy Keane przeżywał fatalny okres. Dla niego sezon skończył się już w dziewiątej kolejce, kiedy to w meczu przeciwko Leeds uszkodził więzadła krzyżowe, próbując zatrzymać obrońcę gospodarzy Alfa Inch Haalanda. Kiedy Keane zwijał się z bólu, Norweg podszedł do niego i krzyknął: Nie udawaj, symulujesz, żeby wykręcić się od kartki. Ta historia będzie miała swój brutalny epilog kilka lat później. Keane słów Haalanda nigdy nie zapomni i zemści się na Norwegu w dwa tysiące pierwszym roku, faulując go tak brutalnie, że w praktyce zakończy to jego karierę.
Oh, Roy Keane on Haaland. It's a red card issued by David Elleray to Manchester United's captain for the fourth time.
Patrick, grałeś przeciwko wielu piłkarzom United. Która drużyna Czerwonych Diabłów była najlepsza? Ta, która zdobyła potrójną koronę w sezonie dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Dwight Yorke i Andy Cole w ataku, Beckham na prawym skrzydle, Giggs na lewym, Keane i Scholes w środku. Tak, to był najlepszy skład Manchester United. Mówiąc o rywalizacji obu klubów, nie sposób nie wspomnieć o powtórzonym półfinale Pucharu Anglii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Po zakończonym bezbramkowym remisem meczu trzeba było rozegrać powtórkę. Po bramkach Davida Beckhama i Dennisa Bergkampa na tablicy wyników znów widniał remis i kiedy wszyscy czekali na dogrywkę, w doliczonym czasie drugiej połowy meczu Phil Neville sfaulował Raya Parloura w polu karnym. Decyzja sędziego? Jedenastka. Do piłki podszedł Bergkamp, a kibice kanonierów już szykowali się do świętowania. Za wcześnie. Peter Schmeichel obronił.
Bergkamp and Schmeichel, and Schmeichel has saved it! What a hero for Manchester United!
Zatem dogrywka. W niej doszło do sytuacji, która przeszła do historii angielskiego futbolu i do dziś śni się po nocach piłkarzom Arsenalu. Ryan Giggs przejął piłkę jeszcze na swojej połowie boiska i mimo asysty czterech kanonierów sam przebiegł kilkadziesiąt metrów i z ostrego kąta uderzył pod poprzeczkę.
Who uh, comes back at him. It's a wonderful run from Giggs! Sensational goal from Ryan Giggs!
David Seaman nie miał szans. Wynik już się nie zmienił. Ta bramka dała Czerwonym Diabłom Puchar Anglii. Trofeum, które piłkarze Arsenalu mieli już w rękach. Jak to spotkanie wspominają główni bohaterowie tego odcinka? No cóż, paradoksalnie ten legendarny mecz nie ułożył się dla nich zbyt dobrze. Owszem, Roy Keane podniósł ostatecznie upragniony puchar, ale ostatnie czterdzieści pięć minut meczu spędził w szatni, ponieważ jeszcze w drugiej połowie otrzymał drugą żółtą kartkę i wyleciał z boiska, osłabiając swoją drużynę.
Patrick Vieira miał z kolei swój udział w akcji bramkowej. Niestety, tej akcji, po której Giggs strzelił zwycięską dla United bramkę. To właśnie niedokładne podanie Francuza zostało przejęte przez skrzydłowego Czerwonych Diabłów. Wielki mecz, wielka historia, ale z kosztownymi błędami liderów. To było jak koniec świata. Sposób, w jaki przegraliśmy ten mecz. Fakt, że to właśnie Keane, nie jakiś drugoplanowy zawodnik, szedł z czerwoną kartką, a mimo to wygrali. Ta historia musiała się skończyć potrójną koroną dla United. Wspomina Vieira. Tak też się stało. Manchester United wygrał Puchar Anglii, zwyciężył w Premier League, a o tym, jak zakończył się finał Ligi Mistrzów przeciwko Bayernowi Monachium, chyba nikomu nie muszę przypominać.
Beckham into Sheringham, and Solskjaer has won it!
No właśnie, ta nieszczęsna Liga Mistrzów. Dlaczego nieszczęsna, zapytacie? W rewanżowym meczu półfinałowym z Juventusem, rozegranym niecały tydzień po finale Pucharu Anglii, Keane rozegrał prawdopodobnie najlepsze spotkanie w karierze. Juventus po jedenastu minutach prowadził już dwa do zera. Kto inny mógł wstrząsnąć zespołem, jeśli nie kapitan? Roy Keane jeszcze w pierwszej połowie sam strzelił bramkę kontaktową, by później z kolegami cieszyć się z wygranej trzy do dwóch i awansu do finału. Alex Ferguson stwierdził: Roy urządził prawdziwy pokaz gry na rzecz drużyny. Całkowicie zrezygnował z indywidualnych popisów. Nigdy nie widziałem czegoś takiego na boisku. Walczył o każdy centymetr murawy. Wyglądało to tak, jakby wolał umrzeć z wycieńczenia, niż przegrać ten mecz. Dał sygnał dla całej drużyny, zainspirował chłopaków i pokazał, że walczymy do końca. Podobnie jak w przypadku pamiętnego meczu z Arsenalem, radość ze zwycięstwa była przytłumiona. Po niepotrzebnym faulu na Zidanie Keane dostał żółtą kartkę, która wyeliminowała go z występu w finale. Niewiarygodną końcówkę meczu z Bayernem, w której w ciągu zaledwie kilku chwil Teddy Sheringham i Ole Gunnar Solskjaer odwrócili przebieg spotkania, Keane oglądał z trybun, ubrany w garnitur. Starałem się robić dobrą minę do złej gry, ale to był chyba najbardziej rozczarowujący moment mojej kariery. Walka między podopiecznymi Wengera i Fergusona przypominała zabawę dzieci na huśtawce. Raz górą jestem ja, raz ty. Raz na szczycie jest Vieira, by za chwilę przyćmił go Keane. Francuz, zaliczany już wówczas do czołówki pomocników na świecie, przez trzy sezony aż do dwa tysiące drugiego roku musiał patrzeć na radość Czerwonych Diabłów. Podopieczni Fergusona utrzymali się na szczycie ligi trzy sezony z rzędu. W tym czasie kibice zauważyli już, że podczas meczów United z Arsenalem dwóch konkretnych piłkarzy walczy ze sobą szczególnie zaciekle. Ambicje Vieiry podrażnił z pewnością fakt, że w dwutysięcznym roku to nie on, a Roy Keane został wybrany piłkarzem roku w Anglii. Obaj zawodnicy przyznali, że czekają na bezpośrednie starcia, by udowodnić, kto rządzi w Premier League, również pod względem fizycznym. Kiedy zbliżał się mecz z Arsenalem, odzywały się w moim ciele wszystkie kontuzje. Musiałem się przygotować na cierpienie, bo byłem pewny, że będzie bardzo, bardzo ciężko. Powiedział po latach Keane.
Przegrana walka o tytuł trzy razy z rzędu była udręką dla Vieiry i pozostałych kanonierów. Piłkarze Wengera wrócili na szczyt w dwa tysiące drugim roku, można powiedzieć, że symbolicznie. Był to bowiem pierwszy sezon, w którym kapitanem Londyńczyków był Vieira. Po odejściu z klubu Tony'ego Adamsa Wenger nie miał żadnych wątpliwości, kto powinien przejąć jego opaskę. Francuz nadawał się do tej roli jak mało kto. Kanonierzy zrzucili wielkich rywali z tronu w najlepszy możliwy sposób, na Old Trafford, stadionie United. Vieira i spółka cztery dni wcześniej zdobyli Puchar Anglii. Kalendarz rozgrywek ułożył się w taki sposób, że Mistrzostwo Anglii, a tym samym podwójną koronę, Arsenal mógł przypieczętować zwycięstwem nad Manchesterem United. Tak też się stało. Kanonierzy wygrali jeden do zera po bramce Sylvaina Wiltorda. Zdobyć mistrzostwo na Old Trafford w waszym domu było czymś absolutnie fantastycznym. Wspominał później Vieira w rozmowie z Keanem. Rozmawialiśmy o tym meczu przez cały tydzień. Byliśmy tak nabuzowani, że jechaliśmy tam nie po remis, ale po zwycięstwo, po pełną pulę. Mieliśmy tę przewagę psychiczną, że nawet w razie porażki mogliśmy zdobyć ten tytuł później, na naszym stadionie, ale nikt nawet o tym nie wspominał. Wszyscy chcieliśmy to zrobić tam, na Old Trafford, ze względu na tę wielką rywalizację między naszymi klubami. Powtarzaliśmy sobie, to ich zaboli. I owszem, zabolało. Podsumowaniem sezonu, podobnie jak w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, miały być Mistrzostwa Świata w Korei i Japonii. Jednak zarówno Keane, jak i Vieira chcieliby o tym turnieju jak najszybciej zapomnieć. Irlandczyk został wyrzucony z kadry po słynnej awanturze z trenerem Mickiem McCarthym, podczas której nazwał go onanistą, a Francja zamiast bronić tytułu po beznadziejnej grze odpadła z rywalizacji już w fazie grupowej. Wkraczamy teraz w okres najsłynniejszych awantur w wykonaniu Patricka i Roya. W kolejnym sezonie mistrzami Anglii ponownie zostali piłkarze Manchester United. Arsenal, co oczywiste, był rozdrażniony stratą tytułu na rzecz wielkiego rywala. Choć w marcu dwa tysiące trzeciego roku kanonierzy prowadzili ośmioma punktami, ostatecznie Czerwonym Diabłom udało się zminimalizować tę różnicę i przegonić rywali. W bezpośrednich spotkaniach wrzało. W czwartej rundzie Pucharu Anglii obie ekipy grały tak brutalnie, że już po siedmiu minutach sędzia pokazał trzy żółte kartki. Zaniepokojony takim stanem rzeczy sędzia musiał wezwać do siebie kapitanów Vieirę i Keane'a, by ci uspokoili swoich kolegów. Z kolei w kwietniowym meczu zakończonym remisem dwa do dwóch Sol Campbell wyleciał z boiska za uderzenie łokciem w twarz Solskjaera. Robiło się coraz goręcej. Do historii przeszły awantury między piłkarzami w meczu nazwanym Bitwą o Old Trafford w dwa tysiące trzecim roku. Wtedy to Vieira wyleciał z boiska za próbę kopnięcia Ruuda van Nistelrooya, którego z kolei po przestrzeleniu kontrowersyjnego rzutu karnego przed wściekłymi piłkarzami Arsenalu musiał bronić Keane. W tamtym sezonie Arsenal przeszedł do historii jako The Invincibles, niepokonani. Kanonierzy nie przegrali wówczas ani jednego meczu w całym sezonie i, co oczywiste, zostali mistrzami Anglii. Nawet Keane przyznał, że Arsenal po prostu musiał wygrać w tamtym sezonie.
Napiętą atmosferę między klubami na własnej skórze odczuł nawet Sir Alex Ferguson, który rok później, po meczu, w którym Czerwone Diabły wygrały z Arsenalem i zakończyły ich passę czterdziestu dziewięciu meczów bez porażki, dostał w twarz kawałkiem pizzy. W tym meczu faul gonił faul, a sędziujący go Mike Riley nie potrafił zapanować nad zawodnikami. Do pojedynku Vieira-Keane nie doszło. Irlandczyk nie grał w tym meczu. Może to i lepiej. Awantura przeniosła się do szatni, gdzie miał miejsce słynny incydent z pizzą. Początkowo nikt nie wiedział, który z piłkarzy Arsenalu ośmielił się tak ordynarnie potraktować Fergusona. Co ciekawe, dopiero po trzynastu latach od tego wydarzenia winowajca zdecydował się ujawnić. Był to siedemnastoletni Cesc Fabregas. Najsłynniejszy incydent z udziałem duetu Vieira-Keane miał miejsce przed meczem na Highbury w dwa tysiące piątym roku, a iskrą zapalną okazał się najbardziej niepozorny z piłkarzy United, Gary Neville. Pamiętam, że usłyszałem za sobą kroki, a za chwilę głos Vieiry, który krzyknął: Neville, dzisiaj nie skopiesz żadnego z naszych piłkarzy. Powiedział po latach Gary. Francuz miał na myśli fakt, że w poprzednich spotkaniach Neville nie oszczędzał skrzydłowych Arsenalu, w szczególności Roberta Piresa i zmarłego niestety w tym roku Jose Reyesa. Chciałem mu tylko przypomnieć, że nie jesteśmy na Old Trafford, podsumował Vieira. Keane zareagował błyskawicznie. Jeszcze przed wyjściem piłkarzy na boisko postanowił porozmawiać z Francuzem po swojemu. Niezależnie od tego, czy miałeś rację, czy nie, zaatakowałeś Gary'ego, najsłabsze ogniwo. To dość brutalne stwierdzenie, szczególnie dla Neville'a, ale trzeba przyznać, że Anglik nie startowałby w tej samej kategorii wagowej co Francuz. Awanturę w tunelu transmitowała na żywo telewizja. Wszyscy kibice mogli usłyszeć Keane'a, który powstrzymywany przez kolegów i sędziego Grahama Polla wykrzyczał w kierunku Patricka chyba wszystko, co leżało mu na wątrobie. Vieira, nie udawaj takiego miłego. Do zobaczenia na boisku. Incydent w tunelu przeszedł do historii. Choć Vieira strzelił gola, Arsenal przegrał to spotkanie. Kibice United utrzymują, że Vieira, mimo bramki na koncie, nie miał dużego wpływu na grę swojego zespołu, w czym była duża zasługa przedmeczowej odprawy, jaką zafundował mu Keane. Święta wojna między kapitanami dobiegła końca tego samego roku. Po serii nerwowych meczów również kolejne spotkania Arsenalu z United przebiegały dużo spokojniej. Między innymi ze względu na to, że do rywalizacji włączyła się Chelsea, przełamując panujący duopol. dwa tysiące piąty to także rok, w którym Roy Keane i Patrick Vieira odeszli ze swoich klubów. Arsene Wenger wspominał, że decyzja o sprzedaniu Vieiry do Juventusu była bardzo trudna, ale konieczna ze względów taktycznych. W linii pomocy kanonierów coraz jaśniej błyszczała gwiazda młodego Cesca Fabregasa. Wenger zauważył, że Hiszpan i Francuz nie mogą grać razem ze względu na ofensywne usposobienie. Kapitan musiał odejść.
O ile Vieira odszedł z Arsenalu pozostając z Wengerem w dobrej komitywie, pożegnanie kapitana Manchester United przebiegło w gorącej atmosferze. Według Fergusona Keane nie chciał przystosować się do swojej nowej roli, polegającej na bardziej defensywnej grze. Irlandczyk dodatkowo podsycił ogień. Udzielił kontrowersyjnego wywiadu dla klubowej telewizji, w której przejechał się po kolegach z zespołu, zarzucając im gwiazdorstwo i nieprzykładanie się do treningów. To, co działo się w gabinecie Sir Alexa, gdy ten wezwał Keane'a na dywanik, pozostaje tajemnicą, ale efektem tej gorącej dyskusji było rozwiązanie kontraktu Roya ze skutkiem natychmiastowym. Decyzja Fergusona zszokowała nie tylko kibiców, ale i piłkarzy United. Klamka zapadła. Keane podpisał umowę z Celticiem Glasgow, gdzie po rozegraniu jednego sezonu zdecydował się zakończyć karierę. Brytyjski dziennikarz Ryan Kelly napisał kiedyś: Świat boksu miał Alego i Fraziera, w tenisie mieliśmy Borga i McEnroe, w futbolu Vieira i Keane'a. Wielcy piłkarze, wielkie charaktery, wielka walka, ale i wielki szacunek. W filmie dokumentalnym Best of Enemies dawni rywale spotkali się ponownie, by wspomnieć czasy rywalizacji. I chociaż w kilku aspektach nadal nie udało im się znaleźć wspólnego języka, co do jednego nie mieli wątpliwości. Spotkania przeciwko sobie były wyjątkowe. Obaj przyznali, że byli dla siebie najtrudniejszymi rywalami, których spotkali na piłkarskiej drodze. W dzisiejszym futbolu pełnym niebotycznych pieniędzy, zawodników aspirujących jednocześnie do miana celebrytów brakuje kogoś takiego jak Patrick Vieira i Roy Keane, prawdziwych przywódców. Czy czasy piłkarzy z charakterem już bezpowrotnie minęły? Nawet jeśli nie, jest ich coraz mniej. W tym miejscu chciałbym podziękować Wam za pozytywny odbiór podcastu Historie z boiska. W ciągu miesiąca, czyli odkąd istnieje podcast, napisało do mnie chyba więcej osób w sprawie odcinków, czy to na Instagramie, czy na Facebooku, niż w trakcie trzech lat, odkąd prowadzę kanał piłkarski na YouTube. Z racji tego, że podcast jest bardziej angażującym medium, zależy mi też na lepszym kontakcie z Wami. Dlatego też chętnie odnoszę się do Waszych uwag czy propozycji tematów na kolejne odcinki. Swoje opinie możecie zostawić na przykład w aplikacji Podcasty na iPhone'ach, gdzie ostatnio napisał jeden z słuchaczy o niku defrank jeden dwa trzy następujący komentarz. Fajne historie, ale trochę ich mało, Konrad. Dodaj więcej, please. Dziękuję za pochwałę. Najchętniej dodawałbym podcasty codziennie, ale musicie pamiętać o tym, że stworzenie jednego odcinka pochłania naprawdę dużo, dużo czasu, a do tego prowadzę kanał na YouTube, o którym wspominałem, gdzie też chcę zachować jakąś regularność. Zatem na razie musicie zadowolić się jedną historią tygodniowo, a więcej treści szukać na moim kanale YouTube. Jeśli macie jakieś inne sugestie, zachęcam do kontaktu na Instagramie, wystawiania recenzji w iTunes. Tymczasem do usłyszenia w kolejnym odcinku Historii z boiska.